O Jezus, widzowie, kurde, co się stało? Gdzie ja... To jest kolejne jakieś miejsce, kurde, gdzie ja jestem? Dobra, widzowie, już chcę, kurde, wrócić na te palionowo. Co to jest w ogóle? Brawo, słusznie wybrałeś. Aha, bo w poprzednim odcinku wybieraliśmy, czy mamy tam... To było stracić oko i zabić... Co ja mam na twarzy? Ej, wy to widzicie? Ej, ja nie mam oka, ej, normalnie patrzcie to, nie mam o kurde. Ej, nie mam oka i w dodatku to nie jest zwykłe oko, to co ja mam teraz, tylko to jest normalnie oko od Xa, ej, czajcie to? Ej, to normalnie wygląda jak oko od Xa, czyli co? X nie ma dwóch oczu, bez tego wynikało, dlatego tak wygląda? Dobra, ej, nie wiem. Ej, to wygląda mega creepy, jak ja w ogóle strasznie wyglądam. Widzowie, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał. We wczorajszym odcinku dobiliśmy bardzo dużo łapek, za co wam dziękuję. Dobijmy dzisiaj jeszcze więcej łapek, zostawcie łapsona i wpadajcie na kidowice.pl, ponieważ przynajmniej tam jest szczęśliwie, bo tutaj, no jak widzicie, no jest jakiś dramat, ale tam na pewno będziecie bawić się dobrze, więc zapraszam. Dobra, kurde, muszę się skupić teraz i przemyśleć to, no bo tak, ja mam Xa, kurde, zamiast oka, dobra, nie wiem, o co chodzi. Straciłem oko i to wygląda strasznie dziwnie, w dodatku znowu jestem w jakimś sypie, kurde! Kiedy ja wrócę na palionowo? Nie wiem, jakoś dziwnie się czuję, dobra, nie wiem, w każdym razie zobaczmy, brawo, słusznie wybrałeś, no wiadomo, że słusznie, bo druga opcja, kurde, co miałem, kurde, zabić kogoś? No nie, no bez przesady. A tu są jakieś, kurde, linie, nie, dobra, nie wiem, dobra, idę dalej, słuchajcie. Od dziś możesz wrócić wśród ludzi. Serio? Ej, to gdzie ja jestem? Czekaj. Przynajmniej zaczynasz jakoś wyglądać. No faktycznie, kurde, to jest jakość, nie? To jest jakość, przecież ja wyglądam jak jakiś, kurde, nie wiem, no powoli jak X, no nie wiem, o co chodzi, ale dobra, no mam nadzieję, że to się nie będzie jakoś rozprzestrzeniać. Dobra, iść. Ła! O Jezus, kurde, jak ja się przestraszyłem. To... Widzieliście? On jakoś długo się pojawił i nie był tak zawsze jak na takie mignięcie, tylko na dłużej tutaj był. Gdzie ja jestem w ogóle? A tu jest palionowo! A tu jest jakieś... Dobra, jest wyjście, okej, ja sobie mogę wyjść, ale czekajcie, bo tutaj coś było napisane, czekajcie. Nie zabrałem twoich przedmiotów spokojnie, wszystko jest w skrzynce. Ciekawe, jak inni zareagują na to, że współpracuję. Co? Ale ja z nim nie Kurde, ja z nim nie współpracuję, po prostu oko usunął, kurde, to za, kurde, kłamstwo! Są moje? Są moje i ty, dobra, wszystko jest, okej, wszystko jest na miejscu. To dziwne, kurde, bo ja ostatnie, co pamiętam z Palionowa, to gdzieś koło szpitala. No dobra, nieważne, dobra, weźmy całe te itemy i kurde, czym prędzej chodźmy na Palionowo. Ej, dobra, jestem strasznie, strasznie w szoku z tego, co tutaj jest napisane, bo to są, kurde, takie oszczerstwa. Czekajcie, ja sobie założę elytrę, o, weźmiemy sobie tutaj wszystkie potrzebne nasze piękne przedmioty na te sloty, które są oczywiście najważniejsze. Ja, jako że nie mam nic do jedzenia, no to będę jadł dzisiaj złote jabłka. No, sorry, taki mamy klimat. Kurde, ale to mi się nie podoba, ta ostatnia tabliczka mi się mega nie podoba, widzowie, z tego względu, że to jest wprost napisane tak, jak ja bym z nim współpracował, a ja... No nie, no to wręcz przeciwnie, kurde, chłop mnie uwięził i potem mi zrobił X-a na gębie, no to nie jest moja wina. To doskonale wy to, widzowie, wiecie, no brońcie mnie w razie czego, kurde, bo ja nie wiem, jaki będzie odbiór. Dobra, no to w takim razie idę sobie, bo... Jezus, no mnie znowu jest, kurde, machnął do mnie i zniknął. Ja nie wiem, widzowie, kurde, mnie to zaczyna powoli przerastać, no. Ja nie wiem, co się teraz stanie, ja widzę normalnie w sumie, no nic się złego nie dzieje, więc no nie wiem, kurde, powinno być inaczej, ale...
Ale jest w sumie póki co wszystko okej. Dobra, ja pójdę sobie na pewno do ratusza, bo wiem, że tata hejtera, kurde, to on tutaj cały czas siedzi na tym palionowie, przynajmniej siedział. Mam nadzieję, że ja nie wiem, kurde, się nie obudziłem też jakieś, nie wiem, 15 lat później, ale z tego co widzę, to na wiosce jest chyba wszystko okej. Dobra, no jest wszystko spoko, tam się coś ruszyło, nie wiem, ja już mam chyba jakieś halucynacje, no nie wiem, tam się coś na pewno, kurde, ruszyło, widzieliście to? Aha, dobra, to jest wieśniak. Dobra, dobra, kurde, nie strasz mnie, dobra, Staszek, no, nie strasz mnie, bo ja mam zaraz problemy. Zresztą sam widzisz, kurde, nie strasz mnie, zostaw mnie w spokoju. Dobra, idziemy stąd, kurde, idę do tych hejtera, ja nie wiem, widzowie, to wygląda, nie wiem, coraz gorzej. No nie wiem, no, nie mam oka, no, kurde, jakie to jest dziwne, dobra, nie wiem, mam oko jak X. Nie ma go gdzieś tu? Dobra, nie widzę go, jest spokój, dobra, zniknął se, kurde, miejmy nadzieję, że na zawsze. Teraz tylko muszę wrócić jakoś do kliniki, no pamiętam, jak we wczorajszym odcinku mówiłem, że jak wrócę na Palionowo, to od razu się udam do szpitala, jakbym stracił to oko, bo mamy niby dobrą tutaj służbę zdrowia. Jezu, to... Patrzcie, on tam jest! Co jest w ogóle? Ja go tam, kurde, widziałem, on nie jest normalnie u taty hejtera. Dobra, nie wiem, o co tam chodzi. Dobra, idę tam, wbijam tam, kurde. Co to było w ogóle? Dobra, nie wiem, on się dosłownie pojawia tam, gdzie ja się zawsze patrzę. Jeszcze jest tutaj ten wieśniak, kurde, gdzieś go słyszałem, ten co, kurde, pije te mleko. Gdzie on jest? Słyszeliście to? Co jest, widzowie, co to było? Dzień dobry, halo! Gdzie jest pan tata hejtera? A, śpi, o Jezus! Halo! Halo, tata hejtera!
A! A!
No, cześć, cześć, ja tak bokiem będę dzisiaj stał, bo
Czemu? A czemu? Co się stało?
boli mnie strasznie, <clears throat> kaszel mam i tak bokiem wolę stać, no.
Co ty masz? To jest...
Co mam? Nic nie mam.
Deyv?
To...
Żabson mówi prawdę. W tym momencie, w tej sekundzie mówi prawdę.
Ale to nie ja, to nie ja, to nie ja to zrobiłem, no chwila!
Jesteś X-em, tak? Czyli miałem rację, czyli ty...
Schowaj tego, nie! Nie, on tu był przed chwilą, no pojawił się, no nie wiedział go pan, no był tu.
Ty, nie widziałem go. Czy ty współpracujesz z X-em?
Co? Za tobą, no kurde był! Jezu, jak ty się wolno obracasz, no.
Żabson, Żabson, mi tutaj coś śmierdzi i to jesteś chyba ty.
Ale nie, no jak ja, no gdzie ja, czemu ja niby, bo co?
No bo co ty masz X-a na oku, no co to ma w ogóle znaczyć?
Czemu? No.
Czekajcie, ty albo rozmawiam cię, albo współpracujesz z X-em, albo...
Dobra, opowiem całość.
No dobra, no.
Jak współpracuję? No co to jest jeszcze w ogóle głupsze? Dobra, nie, słuchaj mnie, bo właśnie...
No mów, mów, szybko, tłumacz się.
Ja nie mogę, jak do ściany. No byłem w szpitalu, tam chyba zasłabłem, czy nie wiem co się stało i X mnie uwięził w moim własnym umyśle.
No. No.
Byłem tam chyba 3 dni albo 2 i miałem wybrać, czy zabiję tam kogoś z Palionowa albo Pawła, czy po prostu stracę oko.
Aha. No.
No i kliknąłem strać oko, no i nie wiedziałem, że tak to się zrobi. No myślałem, że normalnie mi się oko straci, a nie, że będę miał Xa na twarzy.
Ale... No ale ty właśnie nie straciłeś oka, tylko ty masz oko X-a.
No tak, no ale no to...
Ty z nim współpracujesz, ty mnie kłamiesz!
No jak kłamię, no mówię prawdę.
Ja wiem... Dobra.
Nie, nie, bo te...
W tym momencie ja idę każdemu powiedzieć, że ty jesteś X-em.
No nie, no to są jaja. Nie, no to co? Jak powiedzieć, no?
Masz tabliczki?
Jak powiedzieć? No nie no, zostaw te tabliczki, no przecież ty to zniszczyłeś całe, no czekaj, no nie mów nikomu, no poczekaj, no przecież...
Co mam nie mówić nikomu, no?
No poczekaj, no jak, no nie mów nikomu, bo to może być dla innych szok, rozumiesz to?
Powiem każdemu.
Zresztą ja nie współpracuję z X-em.
Ja mam świadków, te lamy tam patrzą i one są świadkami.
Z jakich świadków, człowieku, kurde, ja nic nie zrobiłem, ja jestem czysty, rozumiesz? Ja po prostu...
Nie, nie wierzę ci.
No coś mi się stało z okiem, ale czy to ważne? No przecież to...
No czekaj.
No co?
A gdzie ty byłeś cały czas?
No tam jest, patrz za tobą!
Gdzie ty byłeś cały czas, mów mi.
No w moim mózgu uwięziony, rozumiesz to? Ja wiem, że to brzmi jak blef, ale to nie jest blef.
No i gdzie się pojawiłeś?
Tam się pojawiłem, tam się pojawiłem.
Tutaj przyszedłeś?
Tam nawet kraty są.
I co tam jest?
No dowody, kurde, w tej sprawie nawet są.
Ja idę to sprawdzić.
No a proszę bardzo, proszę bardzo, zapraszam, zaprowadzę. Chodźmy, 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 no. Zapraszam, zapraszam.
No biegnę, no nie mam elitry, no co, no nie mam game moda, zapomniałeś.
Aha, bo ty... Nie no, mnie chyba... Ja byłem przy... A nie, byłem przy stracie Game Moda. No już kurde, mi się mózg, kurde, świruje, bo ja już nie pamiętam wszystkiego, co się tutaj działo, no.
No bo ty nie wiem, co ty robisz, tu mam wejść, tak? Na górę, dobra.
No patrz, no jest tam nawet, no kurde, obserwuję. Był tam.
Idę, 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 idę.
Był tam X. No idź, no i zobacz, tam są wszystkie dowody w sprawie, kurde, wszystko jest. Wszystko jest elegancko napisane. No, zapraszam.
No dobra, ja ci nie wierzę, ja uważam, że ty po prostu tutaj bajdurzysz.
Ta, bajdurze, wszystko jest, kurde, elegancko. Wszystkie dowody, proszę bardzo. O, tutaj tablica, o, patrz, patrz, no kurde, gajty jest, no patrz, o, proszę, wszystko napisane, o.
Czekaj, tu jest wejście, da?
Ciekawie, jak inni zarobią.
I co? I co? I co? I co? Ciekawe, jak inni zareagują na to, że współpracujemy z X-em.
Ale to jest blef, to jest blef!
Mam cię!
To, no, to jest kłamstwo, no to jest kłamstwo.
Mam cię! Widzisz? Nie ma... Nie, dobra, ja się na tobie zawiodłem.
Ta tabliczka jest fejkiem w ogóle, ta tabliczka jest fejkiem, muszę ją zniszczyć.
No dobra, ty jesteś fejkiem, ja się na tobie zawiodłem.
No.
Idę powiedzieć każdemu.
Ale jak powiedzieć każdemu, jak przecież ja nie współpracuję? Rozumiem, że to było wyjęte z kontekstu i to w ogóle...
Nie słyszę cię.
Nie, no dobra, to jest, kurde, ja nie mogę, no stało się, widzowie, chyba najgorsze, co się mogło, kurde, wiedziałem, że tak będzie, po co ja w ogóle do taty hejtera szedłem, jak on przecież, kurde, tyle czasu były dowody na to, że jeszcze on coś z nim robi i teraz, kurde, ja nie wiem, on wszystkich nawróci przeciwko mnie, dobra, widzowie, nie wiem, piszcie w komentarzu, co ja mam teraz zrobić, kurde, z tym X-em na gębie, nie wiem, jak ja tak to wyleczyć w ogóle, widzowie, potrzebuję waszego wsparcia.